Dzień dobry. Jedziemy właśnie dokąd?
Do Czerska.
Do Czerska.
Niedaleko Piaseczna. Jaką ulicą jedziemy, Noemi?
Puławską.
Przejeżdżamy przez Pyry, kościół Świętego Piotra i Pawła. Bardzo fajnie. Ta krowa leci.
No.
No.
To ten chyba sam, nie?
No ten największy. No tutaj przy tej ulicy to akurat jakieś firmy, magazyny. O, tu jest ta fajna cerkiew, którą wybudowali w zasadzie, już nie wiem, czy skończyli, czy nie, ale w dobrym czasie trafili, bo akurat sporo Ukraińców przyjechało, to mają już swoje świątynię.
Tak, magazyny, o, ładna ta cerkiew też.
No, Góra Kalwaria 21, a Czersk jest koło Góry Kalwarii. Może część właśnie do Zalesia, bo tutaj się trochę tak zwolniło. Kiedyś trzeba też tu pojeździć wokół. Też jest tyle fajnych miejsc.
No tutaj jest też fajnie właśnie.
Tym bardziej, że oni już troszkę.
Ale tu jeszcze gdzieś jest ta kolejka, co się jeździ.
No też. No, zaraz będzie Góra Kalwaria i Czersk.
Wow.
No, dzień dobry.
Dzień dobry, a to
7 kilometrów stąd zaparkowałem na dole.
tak?
No.
7?
Chodźcie.
No to dobrze. To się przejdziemy.
Przechodzimy przez parafię do zamku. Parafia bodajże 1806 rok, początek. Ale już na tym miejscu to stał kościół w okolicach chyba XIII wieku, także to nie jest jakaś nowość. O Jezu, to kolejka?
Aha.
No fajnie.
Czekaj, to my tu?
No to co, stoimy, no bo co innego. Babcia sobie gdzieś usiądzie. No to jakoś dzięki Bogu dotarliśmy do zamku w Czersku. Co najważniejsze, to zamek należał do książąt mazowieckich. I w XIV wieku to, co mówiłem, co się wydarzyło. Zamek przestał pełnić funkcję obronną. W zasadzie dlaczego? Bo Wisła się odsunęła na 2 km od zamku.
A, no.
Jak się odsunęła Wisła, no to ta wartość obronna spadła. I wartość obronna i handlowa zarazem. No i niestety Czersk zaczął podupadać. Jak przeniesiono w 1413 to księstwo do Warszawy.
Jeszcze królowa Bona tutaj w XVI wieku jakieś tam udziały królewskie dostała. No i dzięki temu ona gdzieś te sady i tak dalej pozakładała. Dobra.
Ale te mają również ukryte przesłanie symboliczne, które
No Konrad Mazowiecki to on tutaj działał na zamku.
byłoby czytelne dla każdego innego człowieka na dworze książęcym, bo są oznakami pełnionych urzędów. Ten dzban oznacza urząd podczaszego, czyli księcia.
No. No to chodźcie, popatrzymy. Także Szwedzi zamek zniszczyli, podczas potopu wysadzili od środka.
Był widziany, widoczny i ważny. Ta druga błyskotka to
Kolejna biała kuleczka.
No, natomiast Prusacy dokończyli dzieła w XVIII wieku.
jest symbol sakiewki. Jakiego urzędu symbolem może być sakiewka?
No fajny, fajny piesiulek. <laughs> O, jaki malutki. No.
Podskarbiego, proszę Państwa, czyli takiego urzędnika kancelarii książęcej, który między innymi odpowiadał za zbieranie podatków. Zatem prawdopodobnie nie był najbardziej popularnym na dworze.
A i tam na wieżę można wyjść, to my Noemi sobie wejdziemy. O, idzie, idzie, idzie. Noemi.
Idziemy dalej. Tak, proszę Państwa, wyglądało średniowieczne męskie bogactwo.
Ty, Noemi, już walczyłaś, pamiętasz gdzie? Gdzie to byliśmy?
W magicznych ogrodach?
Ktoś z Państwa ma może jakieś pytanie?
A, to tu pani gada. Ja mówię, gdzie ona gada. No i co tu macie ciekawego?
Stołek jest fajny, bardzo nam się podoba.
To też jakieś wyroby, tak?
To są wyroby jakieś, ale ja nie wiem.
No, ale nie ze średniowiecza.
Chyba nie.
No. To co, Noemi, stoimy? Warto na postać, bo jak już jesteśmy, prawda?
No, tak.
To warto zobaczyć, jak to wygląda, no bo to szkoda by było, żeby...
Już żeśmy tyle stali w tej kolejce do tego zamku.
No, spokojnie to leci, szybciutko. Także klimat ładny. No i widzisz, Noemi, bliziutko Warszawy, prawda?
Tak, bardzo przyjemnie.
Dwa kroki, pół godziny jazda, inny świat. Jakie to znaczenie miało dla w ogóle dla Polski? Kto by pomyślał, tak? No, jakiś tam Czersk, jakaś osada ważniejsza od Warszawy.
By jakby się inaczej historia potoczyła, no to kto wie, czy to nie byłaby stolica Polski w ogóle, nie tylko stolica Mazowsza, tak?
To ja.
No. Boż takie gdybania różne są, teraz możemy się z tego śmiać, ale na przykład po wojnie chciano z Łodzi zrobić stolicę, bo nie była w ogóle zniszczona i to było wszystko realne, tak jak nagle z Bonn do Berlina przenieśli stolicę, tak? No to też i to ile temu niedawno, no. To wszyscy się dziwili, jak to możliwe w tych czasach. No możliwe, no jaki to jest problem. Ojejku, dobra, wchodzimy, udało się, popatrzcie jaka kolejka. Dużo ludzisków. Koło kościółek fajnie widać i tutaj tą drugą wieżę widać. No. No i to wszystko królowa Bona te sady sobie wymyśliła, widzisz. No Emi już poszła, ja zaraz startuję za nią. A, i tam się wchodzi. Zaraz pewnie Noemi będzie szła. Pomachaj, dobra. Okej, no to teraz ja. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Muszę się chyba trzymać, bo to faktycznie jest niebezpiecznie.
Idzie pan jeszcze.
Jeszcze ja idę.
Ktoś za panem jeszcze idzie, czy już nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, to ja już teraz ja idę pierwsza.
Poddaliście się, tak?
Nie, my wracamy z samej góry.
A, wracacie dopiero. A. Dobra, o, stąd pięknie też widać. Fajnie. Tu sobie zobaczymy, jak to wygląda.
Nie, nie ma opcji, tam jest pszczoła.
Ja pójdę pierwszy, poczekaj. No, chodź za mną, to ci. O, chodź, trzymaj się blisko. Może się jakoś wyminiemy. Wciągnij brzuch, grubasie. Proszę bardzo. O, dzięki, dzięki, dzięki. No. O, to tak średnio, jak się tak patrzy na to. No, dobra, chodź tam. O, wejrzymy sobie. Wiesz co, ja trochę tak jak w Toskanii byliśmy, wiesz, to też taki widok pamiętam.
O, fajne widoki. O, popatrz, jakie tutaj są rozlewiska fajne. No, pięknie to widać. No.
Idealnie, człowieku.
Od razu mi się Kazimierz przypomina. Reszel. Wszędzie tam, gdzie...
W Kazimierzu, gdzie żeśmy byli?
No, na zamku.
No zamku w Kazimierzu. A, no tak.
To co, już nie kojarzysz?
No czekaj, poczekaj, poczekaj.
Co to pranie było rozwieszone?
A, tam, tak, dobra.
Także te miejsca są podobne, więc tam gdzie się wchodzi po takich stromych schodkach, to jest wszędzie podobnie. Ale szybko się uwinęliśmy. Ta grupa nasza to taka sprawna. Ciach, ciach, ciach. Aha, czyli to co? I tu było więzienie i ponoć tutaj do tego więzienia górą puszczali. Jakoś tak było, no. Henryk Brodaty też był tutaj więziony. Przeczytamy tutaj położenie grodu i zamku. Dobra. I tu sobie chciałem jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Królową Bonę. Dobra. Inwestycji zamek Królowej Bony to w XVI wieku. Dobra. O, i taki fajny wierszyk był, przynajmniej chcę go zobaczyć. Królowa Bona w Czersku mieszkała, wieży wysokie wybudowała. No i super. Tutaj jakby ktoś chciał, to może się nauczyć strzelać.
Jest zimno? Nie, ja wtedy to samo. Nie.
No, a tu uwięziono też Henryka Brodatego, to był mąż Jadwigi Śląskiej Świętej.
No właśnie, tak.
No tą drugą to sobie odpuszczamy już wieżyczkę. No, tu mamy znowu zamek księcia Janusza, więc po prostu kto rządził, tak sobie ten zamek urządzał. No. No tu mamy cały plan pikniku.
A może takie lizaczki chcecie? Tak, ja to kupię wam.
Nie, a to jakieś tam strzałki takie były.
Bo ja mówię, to sobie przejdziemy tam, ale tu nie ma przejścia. Stąd mi się tak wydaje, że taka ta wieża. A tu ta fosa jest fajna, nie? Popatrzcie, tutaj jak to było, no, głęboko, tak?
Tak, ta fosa to fajna, widziałam właśnie, bo tu było głęboko.
Nieźle, dobra.
Tu pewno jest woda też jakaś.
A, to ten Bieliński to w XVIII wieku też powstało. Ta kładka, po której idziemy. No jak wrażenia?
No bardzo fajne, tym bardziej, że to jest pogoda
No, a tu widzicie dworek Czersk, agroturystyka na Urzeczu. No, jak pięknie, jaki piękny widok. Ale jakie fajne rozlewiska widzieliśmy, coś pięknego.
z tamtej strony, nie?
Tak.
No bo tu widać jest wszędzie dużo wody.
No. No i nadal kolejka, trochę mniejsza niż chyba my byliśmy, ale no nie wiem, może o niewiele.
Mniejsza, troszkę mniejsza, ale można sobie w inne miejsce pojechać w innym powietrzu pobyć, tak pospacerować.
No.
To jest ważne, bo w domu to i tak trzeba być na co dzień.
No, kawałek od Warszawy już w ogóle inny klimat. No, tu jakieś misje, Wielki Post, nie wiem czemu krzyż.
Pierwszy był, a tam jeszcze jest pierwszy, to są.
Być może, że to ten rok pandemii pierwszy, bo to był 2019, to pandemia. To może dlatego, na pamiątkę pandemii. I 20 też, 21, bo to był akurat czas pandemii, to może dlatego. Tu jak fajnie. O, popatrzcie, patroni kościołów w Czersku od XI wieku. I to na tym samym miejscu kolejny kościół. Święty Piotr był pierwszy chyba. Ta druga święta to nie wiem, kto to jest. Tu Jan Chrzciciel, Agnus Dei, o i święty Jakub. A teraz jest przemienienie pańskie. A tu takie boisko jest.
A tutaj co jest? Musimy sobie zobaczyć. Aha, tu jest świetlica środowiskowa. No i bardzo fajnie. No tutaj taki jarmark. Chciałbyś taką kanapę? Czy niekoniecznie? A tutaj miody mają, tak?
Tutaj są miody.
Mhm.
Najdalej to na tą Podlaskie, tutaj na ten Chabrowy, ta Podlasia to jeszcze trochę do tego na polach jeszcze trochę jest, no. Mogę dać pani spróbować.
A rzepakowy ma pani? No jest rzepakowym, pani mówi.
Dam spróbować, żeby pani w razie czego nie kupiła kota w worku.
No.
No, rzepakowy to właśnie, bo on jest tak.
No to...
Rzepakowy, proszę bardzo, to są moje miody. Ja
I co to jeszcze jak Noemi chce, to jeszcze tego szaszłyka można i tak.
A tak, chciałeś szaszłyka?
Nie, ja nie jestem głodna.
Ale to zabierzemy go do domu.
Aha.
Nie chcesz?
Ja tak za szaszłykami nie przepadam.
Aha, no to dobrze, to pójdziemy w ryb.
A lodów nie chcecie przed obiadem?
Chyba, że Noemi chce
Nie, przed obiadem to nie.
Nie.
albo Gabrysia nie chce?
Chociaż ja bym sobie loda zjadł, to najwyżej ode mnie byś sobie... Co?
No dobra.
Tak? Dobry loda poproszę. Dużego, tak będzie się.
Tylko małe mamy w tej chwili.
A mały, dobra, okej, to będzie.
Może być mieszany?
Może być.
No dobra.
Prawda.
Dobry, nie?
Mam taki dobry smak po miodzie, nie?
Daj mamie spróbować.
No spróbuję trochę.
Tu pajda ze smalcem też.
My kupimy jakie? Dwie duże?
Czekajcie, to zrobimy tak, wy tu kupujcie, ja idę po samochód, bo nie będę wam tam na dół targał. Ja tu z tej strony zajadę. Wcinam se loda. Jeszcze tu rynek w Czersku wam ściągnę.
Widzicie, jest taki parking, trochę się zwolnił teraz. No ale generalnie ludzie gdzieś tam przy ulicach parkują. Ja też tak pojechałem i zaparkowałem tam na dole. Już idę sam, nie będę ciągnął dziewczyny. Tutaj jeszcze jest trochę takiej wolnej przestrzeni, tam coś budują. No, ładnie, ładnie, ładnie to wygląda. Dobra, podjechałem po dziewczynę samochodem. No fajnie to wszystko wygląda.
No, tak.
No tylko bardziej...
Tylko że wiadomo, że tłok, no. To majówka, to nie ma co się...
No. Ale to tak zawsze jest te początki. Później to już tak ludzie część pojedzie.
Jak tam na dół szedłem Noemi, gdzie miałem samochód, to trochę mi się to z Janowcem kojarzyło, wiesz? No tu też wszyscy parkują tak koło ulicy. No wiadomo, tu jest trudno, bo to nie ma jak przejechać, ale...
No tak.
No parking za mało, a tutaj wiadomo, że raz na jakiś czas, no.
Tak, bo to tutaj to
No ale powinni gdzieś tam pomyśleć, bo tu jednak coraz bardziej takich, coraz więcej cyklicznych takich spotkań jest, a to to, a to tamto, siamto, jakieś będzie we wrześniu oblężenie przez Szwedów zamku. To takie różne cuda. To co, żegnamy się póki co. Do zobaczenia na następnej wycieczce.
Bają.
O, tutaj tą obwodnicę widać.
przy cmentarzu też.
Dobra, pa pa.